Chcemy się uniezależnić, ale też chcemy ustabilizować ceny, żeby nie być zależny od globalnej polityki ogólnoświatowej, tylko tu w małej swojej lokalnej środowisku móc decydować o tym, jaka energia, ile tej energii i za jaką cenę możemy ją pozyskiwać.
Mamy nadzieję, że tego procesu, który jest rozpoczęty, no to jak najszybciej e, biega końca, bo no to nie sądzę, że energia na dzień dzisiejszy stoi na taki poziom, no na pewno będzie wzrostu jeszcze bardziej.
Biorąc pod uwagę specyfikę, jeżeli chodzi o przemysł w tym Goleniowskim Parku Przemysłowym, to wielu producentów tutaj wręcz wyrzuca energię jako odpad. Więc my oprócz tego, że chcielibyśmy korzystać z O Z E, czyli odnawialnych źródeł energii, czy to w postaci fotowoltaiki, czy wiatraków, czy nawet i kolektorów słonecznych do produkcji ciepła, to również powinniśmy skupić się jeszcze na źródłach energii odpadowej.
Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie, jako ta jednostka wspomagająca sam proces, zbadałaby możliwość i potencjał lokalny do stworzenia klastra i um, zarządzania energią samą w sobie.
Na pewno ja się zapiszę tutaj, czy dam wstępną informację, że jesteśmy zainteresowani i będziemy czekali na rozwój sytuacji, na więcej informacji, które pozwolą nam już podjąć decyzję końcową, czy faktycznie to jest temat dla nas, czy jednak z jakichś różnych względów będzie poza naszym zainteresowaniem.
Możemy dzięki temu również pozyskać środki zewnętrzne, więc liczę, że zainteresowanie firm będzie tym większe, bo nie będą musiały na starcie zainwestować swoich pieniędzy w projekt, który jest wieloletni.